Z nami Łukasz Filarski, zawodnik Victorii Wojownik, po zwycięskim meczu z zespołem Unisław Team pięć do dwóch. Trzy bramki w tym spotkaniu, no powinny cieszyć.
No my dopiero wchodzimy w ten sezon halowy. To nasz drugi mecz praktycznie na hali, dopiero się spotkaliśmy od tamtego roku drugi raz. Także cieszy na pewno postawa całego zespołu i zwycięstwo z takim zespołem jak Unisław.
Do przerwy wynik remisowy jeden do jednego, jednak po przerwie no, troszeczkę więcej charyzmy, więcej umiejętności moim zdaniem pokazaliście, no i skutkiem tego takie dosyć okazałe zwycięstwo.
No wychodzi to chyba doświadczenie tutaj naszych zawodników. Trzecie miejsce w tamtym roku nie było widać, że nie było dziełem przypadku i w tym roku mam nadzieję, na razie się potwierdza, mam nadzieję, że tak będzie dalej.
Drugie zwycięstwo w waszej grupie. Teraz tylko już powinno być łatwiej.
No nie lekceważymy na pewno żadnego przeciwnika i z każdym gramy na maksa i dlatego tworzymy przede wszystkim kolektyw, zespół i te wyniki idą w parze razem z naszą grą.
A jeżeli chodzi o oczekiwania końcowe ligi, poprawiamy trzecie miejsce.
Oczekiwania? Na pewno priorytetem jest awans do pierwszej ligi, później zobaczymy, tak naprawdę ta pierwsza liga dopiero zweryfikuje, na co stać zespół i cele wtedy na pewno sobie określimy.
Czy jeszcze jakieś nazwiska zobaczymy w waszych barwach, czy to jest już raczej skład zamknięty?
Ciężko znaleźć, prawdę powiedzieć, chłopaków, którzy, którzy mogliby coś wnieść do zespołu, ale szukamy takich, jeżeli będą, to na pewno niedługo się pojawią.
Mhm. Czy zmęczenie z boisk trawiastych już odczuwacie w swoich kościach, czy jeszcze nie?
Jeszcze nie czujemy tego zmęczenia grą, jeszcze każdy ma apetyt, także oby to się, mam nadzieję, przeniosło przez całą zimę i się utrzymało.
Dziękuję za rozmowę i życzę powodzenia w kolejnych grach.
Dziękuję również.